Dzisiaj się trochę uziemimy. Uziemienie jest po to, żeby poczuć się bardziej obecnym tu i teraz, być bardziej przy swoich emocjach, przy swoich granicach, przy swoim zdaniu i być bardziej spokojnym, ugruntowanym w tym, co się dzieje w danej chwili, w danym momencie. Zrób takie ćwiczenie. Stań na równych nogach albo usiądź, ale tak, żeby nie mieć nóg skrzyżowanych, tylko właśnie stać całymi stopami na ziemi. Jeżeli stoisz, to miej ręce wzdłuż tułowia. Jeśli siedzisz, połóż dłonie przedramiona na udach i poczuj, jak to jest siedzieć stabilnie albo stać z wyprostowanymi plecami i czuć powierzchnię pod stopami taką stabilną. Rozejrzyj się po otoczeniu, poczuj zapachy i bądź bardziej obecny.